Od tego wszystkiego minął już tydzień, a ja dalej nie mogę przestać o tym myśleć. Bliski przyjaciel mojej rodziny potrzebował kogoś do pilnowania domu, gdy wyjeżdżał wraz z rodziną na wakacje. Robiłem to już kilkakrotnie wcześniej, więc skontaktowali się ze mną, aby sprawdzić, czy jestem zainteresowany zrobieniem tego ponownie. Potrzebowałem pieniędzy, więc oczywiście, że się zgodziłem. Są raczej zamożną rodziną, a dom, w którym mieszkają, jest prawdopodobnie dwa razy większy od mojego. Ma dwa piętra oraz ogromne podwórko, na którym ich pies może się bawić, oraz ogrodzenie, które owija się wokół całej długości ich posesji, tak aby ich pies zbytnio się nie oddalał. Instrukcje, które mi zostawili, były takie same jak zawsze. Nakarmić psa rano i wypuścić go na zewnątrz, gdy byłem w pracy. Kiedy wrócę do ich domu wieczorem, wpuścić psa z powrotem i nakarmić go ponownie. Banalnie proste. Ich pies to Golden Retriever o imieniu Cooper. Opieka nad nim zawsze jest przyjemnością. Jest bardzo energiczny, kochany i bardzo przyjazny dla każdego, kogo tylko spotka. To było wszystko. Dopóki Cooper był szczęśliwy i zadbany, wykonywałem dobrą robotę. To były naprawdę łatwe pieniądze. Dobra, wystarczy tego wprowadzenia. Zdarzyło się to ostatniej nocy, kiedy pilnowałem ich domu, dzień przed ich powrotem. Nakarmiłem Coopera i wyprowadziłem go na zewnątrz, zanim poszedłem do pracy. Nakarmiłem go nieco bardziej, ponieważ wiedziałem, że wrócę do domu późno i nie będę w stanie nakarmić go o zwykłej porze. Kiedy w końcu wyszedłem z pracy, słońce już prawie zaszło i na zewnątrz zaczęło się ściemniać. Wbiłem kod do głównej bramy, aby wjechać na posesję i zaparkowałem samochód. Wtedy po raz pierwszy zauważyłem, że coś jest nie tak. Cooper zwykle przychodził się przywitać, gdy wracałem do domu, ale teraz nigdzie go nie było. Zignorowałem to i pomyślałem, że to dlatego, że wróciłem tak późno do domu. Kiedy w końcu wkroczyłem do budynku, zobaczyłem Coopera na zewnątrz, siedzącego za przesuwanymi szklanymi drzwiami, które prowadziły na podwórze. Pozostał nieruchomy, wpatrując się w dom. To było dziwne widzieć go w takim stanie, ponieważ zwykle skakał do drzwi, nie mogąc się doczekać, aż zostanie wpuszczony do środka i dostanie swoją kolację oraz kilka pieszczot.
Ponownie zignorowałem to i poszedłem napełnić jego miskę z jedzeniem, zanim wpuściłem go do środka. Kiedy widzi, że to robię, zazwyczaj wpada w ekstazę, jakby po raz pierwszy widział jedzenie. Zerknąłem za siebie i zobaczyłem go z tym samym spojrzeniem, wciąż nieruchomego, czekającego aż wreszcie otworzę drzwi. A ja po chwili bez zastanowienia zrobiłem to. Kiedy otworzyłem przesuwane szklane drzwi, natychmiast wszedł do środka. Jego oczy były utkwione we mnie, gdy wszedł do domu i po raz kolejny usiadł i pozostał zupełnie nieruchomy. Nie podszedł do miski z jedzeniem, ani nie położył się na łóżku. Nic, poza pustym, niezachwianym spojrzeniem. Moją pierwszą myślą było to, że jest chory lub ranny. Pomyślałem też, że może po prostu byłem zbyt zmęczony pracą i zbytnio się nad tym zastanawiałem. Jego właściciele mieli wrócić do domu następnego dnia, więc postanowiłem po prostu to przeczekać i pozwolić się im tym zająć. W tym czasie na zewnątrz zrobiło się już całkowicie ciemno, a ja siedziałem na kanapie, oglądając telewizję w salonie. Cooper siedział obok swojego łóżka na drugim końcu pokoju. Widziałem go kątem oka, wciąż nieruchomego i wpatrzonego we mnie. Ciężko było mi się zorientować i skupić na programie, który oglądałem, ale na pewno to coś tam było. Od czasu do czasu słyszałem drapanie dochodzące zza moich przesuwanych szklanych drzwi. Przy włączonym telewizorze i będąc tak zmęczonym jak byłem, zlekceważyłem to. Ale to wciąż się działo. W kółko i w kółko. Drapanie tylko się nasiliło i wkrótce stało się ciągłym dźwiękiem. Był w tym pilny ton. Jakby cokolwiek drapało o drzwi, musiało dostać się do środka jak najszybciej. W końcu, i bardzo niechętnie, poddałem się i wstałem, aby zobaczyć, co to było. Kiedy dotarłem do przesuwanych szklanych drzwi, musiałem dwukrotnie spojrzeć w tamtą stronę. Skacząc do drzwi, próbujący dostać się do środka był Cooper. Na początku myślałem, że to inny pies, który tak się złożyło, że wyglądał dokładnie jak Cooper, którego wpuściłem do środka, kiedy wróciłem do domu, i jak Cooper, który siedział w salonie nieruchomo niczym posąg. Ale pies, który był na zewnątrz, wyglądał dokładnie jak Cooper.
To musiał być Cooper. Jego zachowanie było takie samo i dokładnie tak samo jak Cooper skakał do drzwi, desperacko pragnąc, bym je otworzył. Ponownie tak też zrobiłem. Cooper natychmiast podszedł do swojej miski z jedzeniem i zaczął pałaszować. Wróciłem do salonu tylko po to, by zastać go pustym. W tym momencie naprawdę zacząłem być zdezorientowany. Zawołałem drugiego Coopera, ale nic nie usłyszałem. Gdyby chodził gdzieś po domu, byłbym w stanie usłyszeć jego pazury stukające o drewnianą podłogę. Zawołałem ponownie i Cooper, którego właśnie wpuściłem do środka, podszedł do mnie. Słyszałem, jak wszystkie jego cztery łapy stukają o podłogę, gdy powoli do mnie podchodził. Podszedłem do schodów prowadzących na niższe piętro domu i zawołałem ponownie. Tak jak poprzednio, nic się nie stało. Nie słyszałem otwieranych drzwi, więc drugi Cooper wciąż musiał być w domu. Z Cooperem u boku poszliśmy do sypialni dla gości, a ja przygotowałem się do spania. Zamknąłem za sobą drzwi i położyłem się. Cooper położył się u stóp łóżka, a ja wtuliłem się w kołdrę, próbując zapomnieć o zdezorientującej naturze nocy i w końcu odpocząć po tak długim dniu. Niedługo później to usłyszałem. Pazury psa stąpającego po drewnianej podłodze domu. Ale różniły się nieco od odgłosu, który wydawały łapy Coopera. Ich dźwięk był dużo, dużo cięższy, prawie tak ciężki jak dźwięk wydawany przez człowieka. A stukot pazurów o podłogę był bardziej rozproszony, jakby cokolwiek tam było, chodziło o dwóch łapach. Brzmiało to daleko, ale zdecydowanie się zbliżało. Słyszałem to coraz głośniej, gdy stąpało ostrożnie, jego powolne kroki po schodach, jedna stopa po drugiej. Wreszcie dźwięk kroków dotarł do drzwi sypialni dla gości i tam się zatrzymał. Światła na korytarzu były włączone i rzucały cień tego, co tam było. Cień był rozciągnięty, wydłużony i niemal wpełzał pod drzwi. I tam stał, nieruchomo, centymetr od zamkniętych drzwi. To była moja jedyna pociecha. Drzwi były zamknięte i zaryglowane słabym ryglem. Jedyne, co mogłem zrobić, to obserwować drzwi i próbować spowolnić niepokojąco szybkie tętno.
Wreszcie słońce wzeszło, a dom ponownie wypełnił się ciepłym blaskiem promieni słonecznych wpadających przez okna. Usłyszałem dudnienie otwieranych drzwi garażu i dźwięk zamykanych drzwi samochodu. Cooper zeskoczył z łóżka i czekał, aż go wypuszczę. Ręka mi się trzęsła, gdy odblokowałem drzwi i powoli przekręciłem klamkę, odsłaniając pusty korytarz. Cooper wybiegł, ale zatrzymał się na szczycie schodów i opuścił głowę, aby powąchać stopnie. Moje tętno zwolniło i szybko się ubrałem, zanim właściciele Coopera weszli do domu. Nie chciałem wyjść na wariata, więc nie wspominałem o wydarzeniach z poprzedniej nocy. Co dziwne, Cooper nie przyszedł ich przywitać, ale zamiast tego zszedł na dół. Po krótkiej rozmowie z właścicielami spakowałem moje rzeczy i przygotowałem się do wyjścia. Kiedy żegnałem się już z całą rodziną i zmierzałem do drzwi, spojrzałem za siebie i zobaczyłem Coopera, siedzącego nieruchomo przy schodach i obserwującego mnie swoimi wielkimi, pustymi oczami. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.